Witam serdecznie po raz kolejny. Oczywiście na coś sobie spojrzymy, ale nie może również zabraknąć czego? Oczywiście, że suchara. A suchar na dzisiaj jest taki. Powiedzcie mi, co robi piekarz? Schlebia innym. <laughs> Dobra, zejdź ze sceny, a tak na poważnie to przyjrzymy się dzisiaj czemuś takiemu. Moi drodzy, omawiany przez nas dzisiaj produkt to tego typu lampka rowerowa. Jest to lampka na przód solarna, która została przeze mnie zakupiona na portalu Allegro na dzień dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego w kwocie, uwaga, czterdziestu złotych i to już razem z przesyłką. Nie wiem, kto jest odpowiedzialny tutaj za ten wyrób, ponieważ nigdzie nie mogłem znaleźć producenta, natomiast jest podany model, jest to dokładnie model L Y siedemnaście. My oczywiście to wszystko sobie przetestujemy. Nie wiem, w jakim stopniu jest to naładowane, także może wyjmijmy to sobie z tego opakowania i przyjrzyjmy się tej lampce bliżej. Co ciekawe, jest to lampka wodoodporna, solarna, jak już wcześniej e, wspominałem. Mamy tutaj, co ciekawe, również sygnał dźwiękowy, także bardzo fajna sprawa. Wbudowany akumulator e, o nominale dwa tysiące miliamperogodzin, e, uniwersalny montaż na opaski. Także super sprawa, światło według, według producenta wynosi trzysta pięćdziesiąt lumenów. Mamy też tutaj trzy tryby świecenia: mocny, słaby i przerywany. Sama lampka prezentuje się dokładnie tak, nic tutaj nie mogę się doczepić. Fajnie wszystko jest tutaj wykonane. O! I już tutaj, co ciekawe, świeci się taka dioda na czerwono, nie wiem, czy możecie zauważyć. To już chyba oznacza, że poprzez solar się to ładuje, pomimo tego, że nie ma aktualnie słońca. Na pewno będzie się to również w dzień pochmurny ładować, tylko że po prostu wolniej, tak? Eee, o, słuchajcie, patrzcie. To jest chyba ten klakson. Dobre. Także super sprawa. No dobra, no dobra, a może zakryję, tak. Czyli ta czerwona dioda oznacza ładowanie solarne. Spójrzcie, ja teraz ten panel tutaj, o, zakryję, nie świeci się, a teraz świeci się, tak? Nie świeci się, świeci się. Nie świeci się, świeci się, nie świeci się, świeci się. Super sprawa. Ehm, no dobra, aha, no i jest naładowana aktualnie no na trzy czwarte, bo świecą się tutaj e, trzy e, diody. Wystarczy nacisnąć. Dobra, czyli teraz mamy najmocniejsze światło, teraz słabe światło i teraz światło przerywane. Także wszystko działa jak należy. Tutaj jeszcze mamy jakieś chyba pokrętło, nie wiem co to jest.
Nie wiem, co to jest. Dobra, potem się tym zajmę. Tak, tutaj jest to do montażu coś. No dobrze, tutaj jest jakaś taka opaska, też służąca do zapewne montażu. I kabelek U S B służący do ładowania, ponieważ oczywiście oprócz zasilania tutaj solarnego możemy to sobie podładować poprzez zwykłą ładowarkę. No i prawdopodobnie tutaj znajduje się instrukcja obsługi. Eee, lampa rowerowa U S B z opcją ładowania słonecznego, model L siedemnaście. Tutaj mamy pełną specyfikację. Jeśli ktoś chce, to niech sobie w tym momencie właśnie tutaj zatrzyma ten filmik i na spokojnie przeczyta. No dobra, zrobimy tak. He, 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 he. Jest naładowana na trzy czwarte i na tych trzech czwartych pójdziemy sobie teraz do piwnicy, zobaczymy, jak te światło świeci, że tak powiem. Następnie rozładuję do końca e, tą lampkę, naładuję poprzez ładowarkę normalnie sieciową do pełna, po czym później ją załączę na najmocniejszy tryb i zobaczymy, ile czasu będzie ona świecić. A z kolei znowu później, jak będzie całkowicie rozładowana, po prostu wystawię ją na zewnątrz i będzie się naturalnie ładować. Oczywiście raz będzie słońce, raz nie będzie słońca, także nie wiem, ile potrwa to ładowanie tej lampki. Postaramy się po prostu naładować do pełnej mocy i znowu później na tym najmocniejszym trybie świecenia e, sprawdzimy czas, e, czas tego świecenia. No dobrze, no to co, zabieram naszego tutaj gagatka do piwnicy i zobaczymy, jak to wszystko będzie się prezentować. Dobra, moi drodzy, jestem już w piwnicy, gaszę światło i zobaczymy, jak to będzie tutaj świecić. Czekajcie, to jest, tak, to jest słabszy, to jest przerywane, dobra. Najmocniejszy tryb, lampka naładowana na poziomie trzy czwarte. I muszę przyznać, że bardzo fajnie tutaj oświetla, spójrzcie. Ładna odległość. Super sprawa. Wszystko jest tak, jak należy. Fajnie. Przejdźmy teraz na słabszy tryb. Tryb świecenia słabszy i również daje radę. Nie ma żadnych problemów. I tryb świecenia przerywany.
Kurwa, można oślepnąć. Dobra, wyłączę. Dobra. Także tak to się prezentuje. Ja teraz sobie może ją, jak mi się uda, ułożę gdzieś tu. No. Dobra, poczekajcie chwilę. Muszę pokombinować, gdzie ją tutaj ułożyć. No, może tutaj. O, dobra, powiedzmy, że tak. Dobra, jest umieszczona na najmocniejszym trybie świecenia. Tylko źle jest skierowana. Jednak źle jest skierowana. Mam tutaj problemy techniczne. Dobra, na chwilę się wyłączę. Dobra, powiedzmy, że będzie tak skierowana. Nie jest jakoś superowo, ponieważ troszkę idzie do góry, a powinna iść tam. O, dobra, teraz przestawiłem. Powiedzmy, że jest skierowana tak i spójrzmy na tą odległość. Tutaj swoim cieniem zasłaniam. Spójrzcie. No tutaj ja wszystko tutaj widzę, spokojnie. O, spójrzcie, tutaj jeszcze jest z tej odległości to oświetlone. Do tego stopnia. Na żywo, na żywo jest to widoczne o wiele lepiej. Spójrzcie, odległość jest nawet dosyć pokaźna. Na żywo, że tak powiem, jest jeszcze bardziej jasno niż na kamerze. Kamera wam tego nie odda. Także, także bez zarzutów, moi kochani. Spójrzcie, a to jest duża odległość. Także tak to się właśnie prezentuje. Bez zarzutów. Dobra, udamy się teraz z powrotem do domu. Ja to na szybciutko tylko podepnę na kabel i zobaczymy, czy tutaj będzie coś sygnalizować ten stopień naładowania. Tutaj Wam jeszcze tylko tak pokażę. No oczywiście jest niestety pochmurno, ale chcę Wam pokazać tutaj stopień intensywności świecenia. Spójrzcie, teraz w ogóle praktycznie, bo ten panel solarny no, nie dostaje praktycznie teraz tutaj światła, także nie świeci. Spójrzcie, pomalutku idziemy, już coś tutaj widać na czerwono. Pomalutku, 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 pomalutku i coraz bardziej świeci. O. Także tutaj to wszystko, moi kochani, działa. Dobra. Mam już oryginalny kabelek, ale gdzie to się tutaj podłącza? Hmm, hmm, hmm. O, tutaj coś mamy. Przepraszam jedną ręką, bo w drugiej trzymam aparat. Czy tutaj jest? Tak, bo już widzę, że to będzie to. Tak, tutaj mamy wejście do ładowania. E, momencik, ja to sobie tylko tutaj podepnę. Poczekajcie chwilkę.
Podpinamy końcóweczkę zatem tutaj. Ok. Wpięta. No i teraz drugą końcóweczkę oczywiście do ładowarki. Posłużę się taką standardową ładowarką do smartfonu. Wepnijmy zatem do gniazdka. No i voilà. Tak, tutaj świecą się te diody. Także wszystko się ładuje. E, oczywiście naładuję tutaj do samego końca to i zobaczymy, czy te diody przestaną świecić, czy też e, po prostu będzie to sygnalizować w jakiś inny sposób. No dobrze, moi drodzy, lampka tutaj już się w pełni naładowała, także sygnalizuje to poprzez ciągłe świecenie tych diod w kolorze zielonym na czterech poziomach. No dobrze, no dobrze, za chwilkę przejdziemy po prostu do testu i spojrzymy sobie, którą będziemy mieli godzinę. Będę musiał to zrobić za dwa trzy dni, ten test, ponieważ jutro udaję się do pracy, a chcę być na bieżąco z tym. Dobrze, i będziemy kontrolować czas świecenia. Dobra, lampka jest już w pełni naładowana. Sprawdźmy, którą mamy godzinę. Mamy dzisiaj dwudziestego czerwiec, czternasta dwadzieścia osiem i włączymy ją na najmocniejszy tryb siedzenia, tak żeby jak najszybciej się rozładowała i zobaczymy, ile będzie ona świecić. Także najmocniejszy tryb świecenia, zaczynamy, czas start czternasta dwadzieścia dziewięć. No dobrze, mamy godzinę piętnastą dwadzieścia dziewięć, co oznacza, że upłynęła tutaj w pełni cała godzina i tutaj z tego co widzę jedna dioda przestała praktycznie świecić, czyli jeszcze mamy na trzech poziomach. Przypominam, że mamy włączone najmocniejsze źródło światła, a lampka była ładowana sieciowo. Oczywiście później e, postaramy się ją naładować naturalnym słońcem. Zobaczymy, ile to będzie trwać. E, także po godzinie czasu wciąż fajnie świeci, nie ma żadnych problemów, czekamy dalej. Ok, mamy szesnastą dwadzieścia dziewięć, czyli upłynęły równe dwie godziny i wciąż tutaj świecą się trzy diody, e, także ładnie tutaj świeci po dwóch godzinach. Spoko sprawa. No tak na rowerku średnim tempem myślę, że około dwudziestu kilometrów byśmy zdążyli przejechać. Mamy godzinę szesnastą pięćdziesiąt dziewięć i tutaj już coś nam zaczyna mrugać, czyli po dwóch i pół godzinach na najmocniejszym świeceniu. Zobaczymy, jak to długo jeszcze pociągnie. Godzina siedemnasta jedenaście. Lampka wciąż walczy. Godzina siedemnasta osiemnaście. Jeszcze walczy, jeszcze daje radę.
siedemnasta dwadzieścia dziewięć, czyli upłynęły równe trzy godziny. Wciąż walczy, że tak powiem, na tej rezerwie. Bardzo długo. No, trzeba liczyć, że przejechaliśmy na rowerze około sześćdziesięciu kilometrów. Także czekamy dalej. Godzina siedemnasta czterdzieści. Wciąż tutaj walczy. Upłynęło dokładnie od czternastej dwadzieścia dziewięć trzy godziny i jedenaście minut. Wciąż jeszcze świeci. Czekamy. Moi drodzy, mamy godzinę osiemnastą dwadzieścia dziewięć, co daje równe cztery godziny. I wciąż na tej rezerwie jeszcze to świeci. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. No, jestem ciekaw, kiedy to do końca już padnie. Wiadomo, że to światło już nie jest takie super, ale... I to wszystko za sprawą naładowania sieciowego. Oczywiście później jeszcze będzie solarne. Fajne jest to, że nie potrzebujemy tutaj żadnych baterii. Jedziemy dalej, godzina dziewiętnasta zero jeden. Czy dobijemy do równych pięciu godzin? Producent pisał, że pięć godzin świecenia wytrzymuje na pełnym naładowaniu. Natomiast przypominam, że tutaj mamy włączoną najmocniejszą moc. Także zobaczymy, jak to będzie. Do równych pięciu godzin brakuje zaledwie dwadzieścia osiem minut. Moi drodzy, godzina dziewiętnasta dwadzieścia dziewięć, co daje nam pięć godzin. Równe pięć godzin i jeszcze tutaj ta lampka zapodaje światło, jak możecie zauważyć. Także super. Producent pisał prawdę i to dodam, że na najmocniejszym trybie, więc na tym słabszym podejrzewam, że no jakbyśmy to pomnożyli razy dwa, to już by była tutaj dziesiąta godzina. Dobra, czekamy, zobaczymy, kiedy to całkowicie padnie. dziewiętnasta pięćdziesiąt siedem, walczymy. pięć godzin i dwadzieścia osiem minut. Ok, godzina dwudziesta dwadzieścia dziewięć, czyli równe sześć godzin. A lampka dalej jeszcze walczy, spójrzcie. Jedziemy z koksem. No i moi drodzy, mamy godzinę dwudziestą trzydzieści siedem. E, lampka całkowicie tutaj padła, już nie świeci. E, co dało nam sześć godzin i osiem minut. Ciekawe, czy tutaj dzwonek, e, będzie jeszcze dryngał.
Spójrzcie, ale dzwonek, pomimo tego, że nie świeci, dzwonek wciąż wydaje tutaj efekty dźwiękowe. No dobrze, kolejnym etapem będzie taki etap, że będę chciał tą lampkę naładować naturalnym źródłem słonecznym. Lampka jest już oczywiście całkowicie rozładowana. Podejrzewam, że to ładowanie będzie bardzo długo trwać, także nie będziemy tutaj mierzyć czasu. Ja chcę tylko zobaczyć, czy po prostu jesteśmy w stanie ją naładować. Czekam do kolejnego dnia. Dobra, mamy poranek. Postaram się to tutaj wystawić. Niestety tutaj raz dochodzi słońce, raz, je, raz nie dochodzi. Także tutaj no to będzie wolno się ładowało. No ale niech się ładuje. Zobaczymy, czy coś w ogóle się naładuje. Czerwona dioda już świeci. Wracam po dwóch godzinkach. No niestety słońca nie ma. Wręcz przeciwnie, nadchodzi burza, pada deszcz. Przy okazji sprawdzimy sobie wodoodporność tego urządzenia. Sprawdźmy tutaj ten poziom. No na razie jedna kreska. Dobra, ja to muszę wyłączyć. No i pomimo tego, że nie ma słońca, niech to tutaj cały czas będzie. No na czerwono tutaj się to świeci. Jeszcze się upewnię. Tak. Zostawiamy dalej. No dobrze, moi drodzy, upłynęły praktycznie dwie doby. E, dodam tylko tyle, że dzisiaj przeszła tutaj nawałnica, e, burza z piorunami, bardzo padało, także myślę, że nic się tutaj, mam nadzieję, że nic się nie stało. Sprawdźmy tutaj ten poziom naładowania, było cały czas pochmurno niestety. No i dalej jest tak jak, tak jak było, czyli po prostu mruga. No dobrze, ja jutro wyjeżdżam, mam wyjazd, także wezmę tą lampkę ze sobą. Mam nadzieję, że będzie w bardziej dogodnym miejscu, gdzie będzie bardziej to nasłonecznione i zobaczymy, jak to wszystko będzie się prezentować. No dobrze, moi drodzy, jestem na wyjeździe. Upłynęły praktycznie cztery doby. Było troszkę słońca, było też niestety standardowo pochmurno. Ale sprawdźmy, co tutaj się wyprawia po czterech dobach. I cały czas mruga, moi drodzy, także tutaj nie jest to jednak zapełnione, ale tutaj widzę, że to światło mocno świeci, także coś tutaj na pewno jest doładowane, na pewno, na pewno tutaj coś doładowało i to dosyć porządnie, spójrzmy. Ale zależało mi na tym, żeby tutaj, tutaj to po prostu nie mrugało, tak? No nic, no będziemy czekać, chociaż tutaj ta druga dioda tak jakby już prawie była naładowana, spójrzcie.
No ja to jeszcze zostawię i będziemy to obserwować. Dobra, moi drodzy, upłynęło jedenaście dni. Sprawdźmy zatem, czy coś się tutaj zmieniło. I nie. Latarka świeci, tutaj mruga cały czas jedna dioda. Dobra, zostawiam to jeszcze. No dobrze, moi drodzy, upłynęły w zasadzie dwa tygodnie, czternaście dni. Sprawdźmy, czy coś tutaj się zmieniło. Nie, dalej jest tak jak jest. Także ja nie wiem, czy to się naładuje. W każdym bądź razie świeci to o wiele bardziej wyraźnie. Dobra, nie będę już to dalej testować, będę chciał to zamontować na rowerze. A tak to wygląda zamontowane na rowerze. Montaż jest bardzo prosty, wystarczy tutaj po prostu zahaczyć o rurkę gumą. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać po ciemku. Jest elegancko. Także wszystko działa tak jak należy. Tak więc reasumując, ja ze swojej strony jak najbardziej polecam ten oto produkt. Jest to model L Y siedemnaście, lampka solarna z klaksonem czy tam dzwonkiem. No jak mogliśmy zauważyć, ten panel solarny bardzo słabo działa, ale coś tam doładuje, coś tam doładuje, jest ok. I to by było na tyle z mojej strony na dzisiaj. Ja będę się z wami żegnał. Dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.